Cześć! Aura za oknem nie jest co prawda zbyt zimowa, ale może to i dobrze, bo to dobry moment, żeby powiedzieć sobie o krótkich kurtkach, bo w tym materiale o nich właśnie powiemy. Jeżeli więc nie znajdziesz tutaj informacji o swojej ulubionej kurtce albo takiej, która Ci się podoba, to będzie ona w drugim materiale, który będzie dotyczył długich kurtek i płaszczy. Dlaczego to robimy? Dlatego, że może to najwyższy czas, żeby pozbyć się tej jedynej narciarskiej kurtki, którą katujesz absolutnie do każdego zestawu, odstawić ją do szafy na okazję, na którą ona się nadaje, bo na jakieś się nadaje, i przemyśleć sobie, co innego mogę zrobić, jak inaczej mogę wyglądać. Może będzie fajniej, może będzie lepiej. Zobaczymy. Zapraszamy! Kurtka pilotka, zwana również bomberką. Podczas pierwszej wojny światowej odzież lotnicza wyglądała zupełnie inaczej. Piloci mieli takie długie, kożuchowe, skórzane płaszcze. Podczas drugiej wojny światowej sytuacja trochę się zmieniła, bo kabiny samolotów zaczęły być zamknięte, dlatego też fason zmienił się na krótki, taki ze ściągaczem. I właśnie w takiej formie te kurtki zaczęły powoli przechodzić sobie do cywila. Ta forma, która dzisiaj jest najpopularniejsza i między innymi mam taką kurtkę na sobie, wykonana z tkaniny technicznej, to już jest dalszy moment rozwoju odzieży lotniczej, lata powiedzmy pięćdziesiąte, sześćdziesiąte i jeszcze dalej, kiedy to samoloty w środku zaczęły być najzwyczajniej cieplejsze i nie było już potrzeby stosowania grubych, kożuchowych materiałów. Cechy charakterystyczne. Zapięcie na suwak, ściągacze przy kołnierzu, rękawach i u dołu, skośne kieszenie bez patek. Poziom formalności niski. Poziom uniwersalności wysoki. Stylistyka. Casual, streetwear, styl rockowy. College jacket albo varsity jacket. Varsity to skrót od University. Oczywiście wiąże się ona z amerykańską kulturą studencką, a konkretnie z tym działem sportowym, z drużynami uniwersyteckimi. Studenci w momencie, kiedy mieli już na koncie ileś tam występów, dostawali właśnie taką kurtkę, która była jeszcze opatrzona inicjałami ich alma mater. Wtedy taki, na takich studentów mówiło się letterman, bo wiecie, letter, litera, man, człowiek, te sprawy. Jest to absolutny klasyk stylu preppy. Poziom formalności średni albo niski. Poziom uniwersalności średni. Stylistyka. Casual, streetwear, preppy i smart casual. Cechy charakterystyczne. Ściągacze przy kołnierzu, u dołu i przy rękawach. Zapięcie na napy. Częste zastosowanie dwóch kolorów albo rodzajów tkaniny w korpusie i białej na rękawach. Albo w innym kolorze na rękawach. Skośne kieszenie bez patek. Harringtonka, albo jak to niektórzy lubią mówić, kurtka wpierdolka. Zaprojektowana przez brytyjską firmę Baracuta, której flagowymi modelami nadal pozostają G cztery i G dziewięć. Nazwa Harrington Jacket wzięła się od imienia i nazwiska bohatera serialu Peyton Place, Rodneya Harringtona. Więc nie chodzi wcale o projektanta.
Rozpropagowana przez gwiazdy takie jak Elvis Presley, James Dean czy Steve McQueen. Za oceanem zdobyła popularność i wróciła później do swojego matecznika, czyli do Wielkiej Brytanii, gdzie stała się ikoną subkultur takich jak motsi czy skinheadzi. Nieco bardziej formalnego sznytu tej kurtce nadali studenci amerykańskiej Ligi Bluszczowej i jest to jeden z klasyków stylu preppy. Trochę jak varsity jacket, ale bardziej formalna. Poziom formalności średni albo niski. Poziom uniwersalności wysoki. Stylistyka. Casual, streetwear, smart casual. Cechy charakterystyczne. Raglanowe, czyli wszywane od kołnierza po łuku rękawy. Kołnierz ze stójką zapinaną na dwa guziki albo napy. Podszewka w kratę. Taką tartanową najczęściej. Skośne kieszenie z patkami zapinanymi na guzik. Ściągacze u dołu i przy rękawach. Jednolita tkanina. Coach Jacket. Pozostając w temacie Stanów Zjednoczonych i sportu, trochę też uniwersytetów, powiemy o Coach Jacket, czyli takiej kurtce charakterystycznej dla trenerów N F L albo właśnie tych drużyn studenckich, ewentualnie, szczególnie w latach dziewięćdziesiątych, popularnej wśród raperów. Jeżeli kojarzycie klipy albo zdjęcia N W A, to tam z pewnością widzieliście tą taką poliestrową kurtkę zapinaną na napy z kołnierzem. I to jest właśnie Coach Jacket. Kurwa, kiedyś to było. Coach Jacket. Poziom formalności niski. Poziom uniwersalności wysoki. Stylistyki. Streetwear, casual, workwear, smart casual. Cechy charakterystyczne. Zapinana na napy, nieprzemakalna i kołnierz jak w płaszczu Macintosh. Anorak. Nie anaruk. Taka strasznie charakterystyczna, krótka kurtka przeciwdeszczowa z kieszenią na brzuchu. Bardzo popularna szczególnie wśród osób wyznających zasady i estetykę streetwearu. Anorak często noszony jest jako kurtka przeciwdeszczowa. Dlaczego? Bo ma kaptur i jest wykonana z nieprzemakalnej tkaniny. O, kurtka husky. Klasyk kojarzony z marką Barbour. Pewien dżentelmen po wojnie osiadł na Wyspach Brytyjskich i postanowił zaprojektować dla siebie kurtkę, która idealnie odnajdzie się w typowo wyspiarskich zajęciach, takich jak wędkowanie, polowanie czy jazda konna. A wiecie skąd ta nazwa? Od psa. Od jego ulubionego, kochanego pieseczka. Who let the dogs out? Kurtka husky. Poziom formalności średni. Poziom uniwersalności wysoki. Stylistyka. Smart casual, brytyjski styl country i preppy. Cechy charakterystyczne. Sztruksowy kołnierz, zapięcie na napy, pikowana matowa tkanina techniczna, dwa szlice zapinane na napy. Shacket. Jej nazwa wzięła się od kurtki i od koszuli, a raczej od koszuli i od kurtki. Shirt, jacket, shacket, wiecie o co chodzi. W Polsce nie jest to jeszcze bardzo popularny fason, ale dla zwolenników rozwiązania półformalnego z pewnością jest to dobra opcja. Shacket, tak jak mówiłem, może być półformalny, ale może być też całkowicie casualowy, a w zasadzie to workwearowy, bo taki flanelowy, kraciasty i na dodatek podbity takim sążnym kocem.
Dwie zupełnie różne rzeczy, ta sama nazwa. Shacked. Cechy charakterystyczne. Koszulowy kołnierz, zapięcie na guziki bądź napy i zaokrąglony dół. Shacked what you gave.
Dobrze, że powiedziałeś.
Krótka kurtka puchowa. Mężczyźni lubią wyjątkowo rozwiązania, które są funkcjonalne i wygodne. I dokładnie taka jest krótka kurtka puchowa, choć niektórzy wyglądają w niej jak ludzik Michelin i z tym należy trochę uważać. Taka kurtka od lat bryluje na ulicach i można ją znaleźć w ofercie każdej szanującej się sieciówki. Jeżeli jakaś sieciówka się nie szanuje, to też pewnie mają w ofercie. Po prostu są wszędzie. Poziom formalności bardzo niski. Poziom uniwersalności bardzo wysoki. Stylistyka sportowa, athleisure, casual, streetwear i smart casual. Cechy charakterystyczne: wypełnienie z puchu bądź kulki silikonowej, zapięcie na suwak, kołnierz na stójkę i krótki fason. Kurtka woskowana, zwana również olejakiem. Ta kurtka wykonana jest z dobrej jakości egipskiej bawełny i pokryta specyficzną warstwą wosku, który nadaje jej wodoodporność i deszczoodporność. Firma Barbour, która ją zaprojektowała, wymyśliła i opatentowała, umożliwia Wam serwis tych kurtek, więc jeżeli ta warstwa wosku się zetrze, wytrze, zmyje, wypierze, nieważne, to możecie ją odnowić własnym sumptem albo wysłać do serwisu Barboura. Ta kurtka jest doskonała w zasadzie do większości stylistyk, a szczególnie dla tych, które wymagają posiadania wyżła u boku i takiej złamanej dubeltówki przewieszonej przez ramię. Nie jesteśmy zwolennikami polowań. Kurtka woskowana. Poziom formalności średni albo niski. Poziom uniwersalności średni. Stylistyka. Brytyjskie country, militarny, smart casual i casual. Cechy charakterystyczne. Bawełniana, woskowana tkanina, metalowy suwak kryty plisą zapinaną na napy, duże, obszerne kieszenie. Kurtka M sześćdziesiąt pięć, zwana również kurtką polową. Zaprojektowana w latach sześćdziesiątych na potrzeby armii amerykańskiej, która w tym momencie opalała się w Wietnamie. To był słaby żart. Kurtka M sześćdziesiąt pięć została zaprojektowana na potrzeby armii amerykańskiej i z armii, tak jak wiele innych elementów ubioru, przeszła do cywila. Jest to jedna z najczęściej reprodukowanych, odtwarzanych i modyfikowanych kurtek na świecie. Serio. Szczególną popularność zdobyła dzięki temu, że noszona była przez takie postacie jak John Rambo w Rambo albo taksówkarz w innym filmie o taksówkarzu. Uwaga! Prawilna sześćdziesiątka piątka wykonana jest z tak zwanego nyko, czyli tkaniny, która w połowie jest nylonem, a w połowie jest bawełną, więc jeżeli szukacie bezustannie kurtek M sześćdziesiąt pięć, które są wykonane całkowicie z bawełny, to błąd. Nie muszą być. Chyba że bardzo chcecie, to mogą. Kto wam zabroni? Ja na pewno nie. Chyba że Rambo. sześćdziesiątka piątka. Poziom formalności średni albo niski. Poziom uniwersalności wysoki. Stylistyka. Casual, streetwear, smart casual. Cechy charakterystyczne. Zapięcie na suwak kryte plisą zapinaną na napy, kołnierz ze stójką, cztery kieszenie. Ściągacz w talii. Naramienniki i nylonowy kaptur chowany w kołnierzu kurtki.
Chore coat, zwany również Duck Jacket. Kurtka zaprojektowana w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku przez firmę Carhartt. Tak, tak to się powinno wymawiać. Carhartt, a nie Carhartt. Chore coat stworzony został z myślą głównie o pracownikach budowy, stąd też kolor, żeby byli po prostu dobrze widoczni na placu budowy. Wykonany jest z tkaniny, która jest bardzo ściśle tkana, tak zwanego duck cotton, po którym woda spływa jak po kaczce. Poziom formalności niski, poziom uniwersalności średni. Stylistyka casual i workwear. Cechy charakterystyczne: żółta, beżowa, gruba tkanina, sztruksowy kołnierz, podszewka wykonana z kraciastego, przypominającego koc materiału. Może pora, żebym założył ocieplacz? Ocieplacz, do niedawna kojarzony tylko ze stylem casual. Od jakiegoś czasu jednak projektanci bardziej eleganckich marek zaczęli wykorzystywać do jego tworzenia trochę inne tkaniny, wiecie, bawełna, wełna, te sprawy i w takiej formie ocieplacz może być warstwą pośrednią docie-, docieplającą między marynarką a koszulą i wygląda to naprawdę w porządku. Zwolennicy klasycznego stylu ulicznego mogą spokojnie jednak sięgnąć po te wykonane z tkanin technicznych albo syntetycznych. Poziom formalności niski, poziom uniwersalności średni, stylistyka casual, streetwear i smart casual. Kurtko marynarka. Fason marynarki, tkanina i wykonanie kurtki połączone razem w smart casualowe coś, co jest zupełnie akceptowalnie i naprawdę fajnie wygląda. Jeżeli macie problem z taką zwykłą marynarką i czujecie się w niej zbyt sztywno, to kurtko marynarka jest doskonałym rozwiązaniem. W momencie, kiedy chcecie założyć pod spód marynarkę, bo lubicie mieć marynarkę i jednocześnie marynarkę, ale nie możecie jej nosić, bo dwie marynarki to za dużo, to zdecydujcie się na kurtko marynarkę. Kurtko marynarka. Poziom formalności średni, poziom uniwersalności wysoki. Stylistyka casual, smart casual, business casual i preppy. Kurtka denimowa. Jej historia liczy już ponad sto pięćdziesiąt lat i powstała po to, żeby chronić dzieci. Powstała jako odzież robocza dla górników, pracowników kolei, a później dla osób jeżdżących tirami, którzy po amerykańskich szerokich autostradach wozili bułki, wędliny i tak dalej. Pierwowzór tej naszej, takiej najbardziej znanej kurtki stworzyła firma Lee i model sto jeden J. Jeżeli mówicie na nią kurtka jeansowa, to jest to błąd, bo jeansy to spodnie wykonane z tkaniny denimowej, więc jest to kurtka denimowa z denimu. Denim, tkanina, jeansy, spodnie. Koniec tematu i bez dyskusji. Jeżeli chodzi o kurtki denimowe, to taka ciekawostka. Subkultura hard rockowa i metalowa wytworzyła sobie coś takiego, co się nazywa Battle Jacket, czyli jest to denimowa kurtka w dowolnym kolorze, tylko obszyta w naszywki ulubionych zespołów.
Poziom formalności niski, poziom uniwersalności wysoki. Stylistyka casual, streetwear, smart casual, styl rockowy. Cechy charakterystyczne. Koszulowy kołnierz, nierzadko wykończony sztruksem czy kożuchem. Zapięcie na metalowe nity. Dwie kieszenie z patkami na wysokości piersi i dwie skośne boczne. Denimowa tkanina.
Nie ogarnąłem.
Masz jeszcze wygrzana. Sherpa, czyli klasyczna denimowa trackerka, tylko z tym takim miękkim podbiciem wykonanym z wełny albo bawełny. Zaprojektowana po to, żeby docieplać pracowników fizycznych, którzy siłą rzeczy często funkcjonują w trudnych warunkach atmosferycznych. Nazwa wzięła się prawdopodobnie od ludu Szerpów, który zamieszkuje Indie i Nepal, ale uwaga, na wysokości ponad sześciu tysięcy metrów nad poziomem morza. Tam jest zimno, oni się ciepło ubierają, szerpowie, sherpa, jakoś tak pasowało, tak wyszło, pasuje, jest. Po co to zmieniać? Po co się z tym kłócić? Nie wiem. Poziom formalności niski. Poziom uniwersalności wysoki. Stylistyka casual, streetwear, workwear. Cechy charakterystyczne. Jasna, barankowa podszewka, kontrastowy kołnierz pokryty futerkiem, luźniejszy fason. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie o tym znać w komentarzu, łapką w górę albo subskrybując nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Tak jak powiedziałem na początku, niedługo stworzymy też materiał o dłuższych kurtkach i o płaszczach. Trzymajcie się. Na razie. A to jest śmieszne.